W świecie pełnym różnych wierzeń i bóstw, kapłani odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu losów świata. Oto oni, wyznawcy odmiennych kultów. Nie smuć się, ci, którzy dziś tracą, jutro mogą zyskać. Odwiedź dom przyjemności wszelakich Dandalosa i baw się, jakby jutro miało nie być.
A jeśli twoja głowa jest dla ciebie powodem grzechu, niezwłocznie utop myśli nieczyste dyscyplinami rzemiennymi. Lepiej jest dla ciebie rannym stanąć przed boskim obliczem, niż wypachnionym ługiem przekroczyć wrota otchłani. Jest tylko jeden Bóg, reszta to fałszywi prorocy i uzurpatorzy.
Ja wołam Ciebie, Boga z otchłani. Przyślijże do nas ferickie legiony. Baalu, Panie much, Ojcze nasz, spójrz na swe dzieci. Dzisiejszej nocy my oddajemy Ci swoje dusze. A którą ścieżkę Ty wybierzesz? Do zobaczenia na PolmrokrPG.